No, na odprawie główny nacisk to kładłem na to, żeby nie zlekceważyć przeciwnika, ponieważ tam w ostatniej kolejce przegrali 6-0. Zawodnicy zrealizowali to, zagraliśmy poważną piłkę, dobrze ułożyło nam się spotkanie, ponieważ szybko zdobyliśmy bramkę, później drugą, także uważam, że zasłużone wygrana mecz.
Większość trenerów nie zmienia zwycięskiego składu. Pan postąpił troszeczkę inaczej. Dwóch nowych zawodników w porównaniu z meczem z Goplanią Inowrocław. Dlaczego taka decyzja?
Znaczy po ostatnim meczu miałem troszkę zastrzeżenia do Tomka Szablewskiego i Bartka Śmigla, a zawodnicy, którzy weszli wtedy, Dawid Kwiatkowski i nie pamiętam, kto tam wszedł, i Kamil Frąckowiak, no wnieśli troszkę ożywienia w tej grze, także uważam, że zasłużyli na wejście w tym meczu i uważam, że spełnili swoje zadanie.
Jest pan zadowolony z 5 bramek? Gracie skutecznie i wygrywacie pewnie. Mimo że byliście faworytem spotkania, udało wam się po raz kolejny zdobyć 3 punkty.
No jestem zadowolony z wyniku, ale także z tego, że nie popełnialiśmy prostych błędów, które zdarzały nam się w pierwszym meczu, gdzie Goplania mogła nas skarcić. Także tutaj wygraliśmy, mimo że 5-1, ale pewnie i uważam, że zasłużony wynik.